Hi guys! Witam się z Wami w pierwszym daily vlogu w 2025 roku. Też przygotowuję materiały do podsumowania roku i nie wiem, <laughs> kiedy je nagram, więc wyczekujcie. Przy okazji dziękuję za spam ostatnich pytań, ale niektóre były takie, że no wiecie, po prostu byłam zdziwiona. Bez zbędnego przedłużania jestem Blanka, witam Was na moim kanale, a ja Was zapraszam do obejrzenia.
Let's go below zero and hide from the sun.
Także tak spontanicznie, bo rano stwierdziłam, a może nie, miałam w piątek pomysł, ale nie wyszedł. I robię update czytelniczy, który ostatnio kupiłam. Jedną z książek jest to od Nanako Hanady, opowieść księgarki z Tokio. Jestem już na jeszcze trzeciego rozdziału nie skończyłam. Taką autobiografię kupiłam. Ona kosztowała stacjonarnie 49,90. A drugą książkę, którą kupiłam w Empiku i ona była w promocji, to jest Witajcie w księgarni Hyunam-dong od Hwang Bo-reum z Albertosa i ona kosztowała tyle samo co ta, ale w promocji ona była za 29 zł. Więc byłam w tym sobie w piątek po lekarzu w Empiku. Panie zaczęły kasjerki dyskutować, która ładniejsza okładka, bo ja nie widziałam tej ciemniejszej, tylko jakąś ładną, jaśniejszą. I stwierdziły we dwie, że to jest ładna. Dnia tu mam sweterek Sea Star Blue, spodnie z Reserved'a, a jakieś skarpetki sportowe.
Bubuśki.
Spacerek.
Buzi. Siema.
Siema, spacerek.
Może zaraz dawajcie mi po prostu. Dobra.
Mój misiaczek właśnie się drapie. Kiesiuś. Tak, co robi na dywanie? Chodź ci pomogę. No chodź ci pomogę. Już, starczy drapanka? Lubisz drapanko? Lubisz drapanko. Jeśli lubi kolanko. Tak, drapan głaszczemy? Jeszcze głaskać? Czy nie?
Dostałam zaległą kartkę osiemnastkową. I tu mam coś takiego. A w środku mam takie rysuneczki. No i powklejała mi kuzynka Stitcha. Ja tego nie gniotę, to było zgniecione. Ja sobie ogarnęłam w kalendarzu mój dzień. Mam sobie taki kalendarz zwykły, z grubą, twardą okładką. I sobie tak zapisuję teraz, jak to mój brat robi. W swoim kalendarzach robi, to on po prostu robi streszcza dzień. I nie wiem, jak mi się, zobaczę, jak to po miesiącu, czy mi się będzie to wygodniej, czy jak robiłam to w trzech kalendarzach, czyli 22, 24. I zostało mi się jedynie umyć było i dalej nie wiem. I don't care. I love it. I don't care. I don't care. I love it. I don't.
Girl, come on to me. Girl, come on to me. Girl, come on to me. Come over here and perform for me. Bubble and wine and turn it there. Me a tell you say I'm murder commit there. Me not stop look for the body 'cause it fit, yeah. She a top thing, she legit, yeah. Just want get piece of it, yeah. Come and work hard, never yet counterfeit there. When me go play this hit, yeah. Come here now, girl. Come here now, girl.
See the moon, oh, when you're looking at the sun. Not a fool, not a fool, not a fool. No, you're.
Oh, baby, come on, let me get to know you. Just another chance so that I can show that I won't let you down and run. No, I won't let you down and run. 'Cause I could be the one. I could be the one. Jiggle up your body, jiggle up your sing sing. Love me, love me like that. Love me like we ain't never let go. Love me, love me like that. In Jamaica, on New York. Love me, love me like that. Love me, give me some bad love. Love me, give me some bad love.
Dad has some strange, strange opinions about immigration.
I've heard a lot about immigration in the news.
I didn't mean to hurt him. It was an accident.
It's important for a country to have a strong economy. Ja zrobię szybki update, bo obejrzałam film z rodzicami i jest to Dziennik Noel dostępny na Netflixie. Film świąteczny. Taki w klimat, niby w klimacie świąt i tu mamy pisarza bestsellerów, a jakąś tam dziewczynę, która chce wejść, wiecie, bycie tłumaczką, ale ona jest zaręczona. No i tu wiecie, mamy sprawę, <laughs> tylko mogę nazwać sobą, czyli ona szuka po prostu, kim jest jej biologiczna matka, bo biologiczna matka i tylko się nie podali jej danych, tylko gdzie by ostatnio przebywała. I ona tam obserwowała dom właśnie Jacoba. Tak, Jacob i Rachel. A czy byli razem, to nie wiem, bo ona była zaręczona. Więc mi tak się w porządku mogę nazwać dobry. <laughs> On to miał, wiadomo, on był w takiej sytuacji, że był znany, ale matka mu zmarła, z ojcem nie, przez 30 lat, jak to napisał. Powiedział, nie utrzymywał kontaktu z ojcem, nawet nie wiedział, że o tych listach, a więc nawet w porządku film. Dla mnie dałabym takie 7, jako dobry. 7 na 10.
Słuchajcie, śnieg pada i jest na mojej szybie. Może sobie posłuchamy trochę stalking śniegu. Ja Wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie, typu łapeczka w górę, subiczek z dzwoneczkiem, komentarzyk. Zapraszam też na moje pozostałe media społecznościowe, które są zamieszczone w opisie wraz z dwiema stronami. Zapraszam Was na filmy z poprzednich lat na moim kanale, shorty, playlisty i widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Życzę udanego, jeżeli oglądacie to zależy w jakiej porze, miłego dnia, popołudnia, wieczora, nocy, bez różnicy. Do zobaczenia, usłyszenia. Cześć.